Witam wszystkich na moim kolejnym wideoporadniku związanym z foto-wideo. Tym razem pokażę Wam, jak należy wykadrować zdjęcie, aby nie było takiej sytuacji, jak nieraz się zdarza, że po odebraniu od fotografa odbitek okazuje się, że osoby będące na zdjęciu mają na przykład ucięte głowy. Czemu tak się dzieje? Jeżeli posiadacie aparaty typu kompakt, tak zwana małpka, wówczas zdjęcie ma format 3x4. Aby wywołać zdjęcie na przykład o wielkości 15 cm na 10, zdjęcie musi mieć format 3x2. Jak tego dokonać? Oglądajcie ten film. Do tego celu wykorzystam tylko jedno narzędzie. Jest to narzędzie kadrowania. I zanim przejdę do kadrowania zdjęcia, muszę zaznaczyć i skonfigurować te narzędzie. W tym przypadku tu muszę zaznaczyć przy napisie stały taki ptaszek. Tu zostawiam, jakie jest proporcje. Lecz tutaj widzimy wielkość tego zdjęcia na 3072 na 2048. Aby wykadrować to zdjęcie do wywołania w formacie 15 na 10, musimy to wprowadzić. Nie trzeba wprowadzać centymetrów, tylko po prostu 15 na 10. Teraz przechodzimy do kadrowania. Jak widzicie, obraz porusza się, a więc kadrujemy tak, że jeden bok jest proporcjonalny do drugiego. Po wykadrowaniu zdjęcia możemy po prostu to zaakceptować. Poprzez jedno kliknięcie w miejsce robocze tu, albo naciśnięcie Enter. Obraz jest już gotowy, ale jeszcze nie do końca. Przechodzimy do rozmiar wydruku.
Tu rozdzielczość jest troszeczkę za mała, aby można było mówić o dobrej ostrości zdjęcia po wydruku. Należy to zmienić. Większość fotolaboratoriów reflektuje rozdzielczość 300 pikseli na, no niech tak zostanie, 300 pikseli. I naciskamy OK. Teraz zdjęcie już jest gotowe, jeżeli chodzi o kadr, do wydruku lub dalszej pracy związanej z poprawą jakości zdjęcia. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne moje wideoporadniki oraz na stronę www.cyberslaw.strefa.pl oraz na www.superkamera.strefa.pl. I zapraszam również do pracy na takim właśnie programie jak GIMP. Jest on wyśmienitym programem do obróbki zdjęć, niezależnie od tego, co inni użytkownicy np. Photoshopa twierdzą. Być może to jest ich tylko przekory. Niemniej jednak przekonałem się, że GIMP jest rewelacyjnym programem i naprawdę nakłaniam do nauki tego programu.